Tu pani powiedziała o świadomości społecznej, że ona jest niska. Otóż y, musimy jednak poważnie traktować mieszkańców i jeżeli będziemy podmiotowo podchodzili do rzeczy i jeżeli nasze działania będą miały potwierdzenie w faktach, realiach, jeśli my zapowiedzieliśmy, że cena odpadów powinna być przy segregacji kosztować e, mie-, e, mieszkańca około dziesięć złotych, a wyszło nam osiem i pół e, po przetargu, to znaczy, że to się wszystko, to wszystko było prawidłowe i że rzetelnie do rzeczy podeszliśmy.
No ona wysłała. No prze, prze, no, jestem na konferencji teraz, tak? Miłego wypoczynku, pozdrawiam.
To jest najważniejsza kwestia. Podmiotowe traktowanie mieszkańca. Jeżeli wójt będzie któryś w Polsce mówił, że aha, on ma ustawę i dlatego musi to wprowadzać, przedmiotowo będzie podchodził do rzeczy, to już na samym początku przegra. Musi traktować ludzi podmiotowo i budować ten system z najszerszym zapleczem społecznym, jaki się da tutaj osiągnąć. Chciałem powiedzieć jedną rzecz jeszcze. Jeżeli system działa od początku dobrze, to on ma zwolenników. Proszę, my mamy takie rozwiązanie pozytywne w kraju. Jest e, składowisko odpadów e, radioaktywnych w Różanie. Był na początku, kiedy to umiejscawiano, pewien problem z tym. Teraz proszę zabrać z Różana e, odpady radioaktywne. To jest jedna z bogatszych gmin w Polsce. Jeśli się system ustawi dobrze i po, od początku jest to robione, od początku robione profesjonalnie, to ludzie będą za takim systemem. I musimy podmiotowo traktować mieszkańców. To jest najważniejsze.